Laser, make beat.
Ja noszę białe forsy, które deptają po betonie, jak tobie suka po głowie. Pół osiedla ci już wygwizdało, zostałeś wyznaczony, żeby liczyć do 60. W końcu ta cyfra goni cię w papierach. Moje zuchy mogą wybić twoje zęby, jeżeli nas denerwujesz, to pokażemy ci nasze nerwy. Miasteczko Halloween to bardziej przypomina PMI. Ciężkie kroki, beton tam gdzie ja stawiam kroki. Ilu cię głaskało, a końcowo wbijali kosę, żeby pokazać, jacy są. Nieważne ile w łapie masz, nieważne ile mi dasz, po prostu bądź, wtedy ja oddam ci całego siebie.
B.I.G.
Diabeł siedzi na ramieniu, co drugi kontynuuje tutaj gadkę o wężu, ale co zrobić, kiedy takie towarzystwo go uzbierało do tych nerwów. Martwe miasto, tutaj możesz dostać niezłe manto. Mogę cię nauczyć trochę talentu, suko, jeżeli będziesz chciał, zgłoś się, tu UFO. Za parę lat będę najsławniejszy w PL, kurwo. W linijki wpierdalam jedynie całą prawdę, moje przeżycia, moje uczucia, bo nie umiałbym inaczej, robię to z miłości, a nie dla pieniędzy.
Okay, let's go. B.I.G.
Diabeł siedzi na ramieniu, mówi mi, żebym zadzwonił po K, kusi coraz bardziej, chyba zrobię jego prośbę.
Okay.
Wsiadam w czarnego Passata albo niebieskiego, mi już wszystko jedno. Odjeżdżamy z piskiem opon, tam gdzie na osiedlu palą mosty, ja tam palę K, yeah. Diabeł siedzi na ramieniu, mówi, żebym zadzwonił po K, chyba to zrobię, spełnię jego prośbę.
To ostatni pomysł na ucieczkę przed rzeczywistością, która i tak bolesna po tym jak ona.
Nie, dobra, daj mi to jeszcze raz. Diabeł siedzi na ramieniu, chce bym zadzwonił po K, kontynuował tą DNA. Dziara łajcho, bo każda już jest taka sama. Bardzo dobrze zapamiętaj tą ksywę B.I.G. UFO, kurwo. Jutro ostatni raz grzeszę, ostatni taniec z diabłem otańczę. Dałaś mi siłę, którą zabrał beton, opatuliłaś mnie miętą, teraz pozostało tylko puste echo. Kiedyś twoje słowa były w mojej głowie, teraz jedynie co, to diabeł na ramieniu. Dałaś siłę do walki, a końcowo ją znowu zabrałaś. Powiedz, co to kurwa ma być.
Powiedz
Podjeżdża niebieski Passat, ja tym razem bardzo dobrze wiem, gdzie ja skończę.
B.I.G., mimo że w mieście to nie ma prawie wcale.